Witam wszystkich fanów piłki ręcznej na kanale Time Out. To już drugi raz w tym sezonie odstępuję od zasady i poświęcam program na kanale Time Out meczowi Ligi Mistrzów, ale powód jest oczywisty. Historyczny awans Orlen Wisły Płock do ćwierćfinału Ligi Mistrzów i to wywalczony na parkiecie we Francji pod presją blisko 6000 kibiców. Jeszcze jako wicemistrz Polski Płock pokonał francuski Nantes pod wieloma względami. Przede wszystkim pokonał ich sportowo i psychologicznie. Hiszpański trener Xavier Sabate po prostu taktycznie ograł trenera Francuzów, bo ten mecz wcale nie układał się dobrze dla Wisły, a mimo to trener Sabate zachował pełen spokój i ten spokój udzielił się jego zawodnikom. Trzymał ich w pełnej koncentracji w tym istnym przeciąganiu liny, jakie było w ostatnich 15 minutach tego meczu w Nantes. Psychologicznie to był bardzo trudny mecz, bo każdy, kto zna się na piłce ręcznej, widział, że Szwedzi sędziujący to spotkanie w sytuacjach, kiedy Wisła mogła przejąć kontrolę nad wynikiem, kiedy Francuzi zaczynali tonąć, podawali im rękę i wyciągali ich na brzeg. Ja nie mam wątpliwości, że gracze Wisły widzieli i czuli to gospodarskie gwizdanie, a mimo to zachowali nerwy na wodzy i koncentrowali się wyłącznie na grze. I co najważniejsze, w pewnym momencie umiejętnie przerzucili presję na przeciwnika. To wymusiło na Francuzach indywidualne granie, które de facto było wodą na młyn płockiej obrony. W kluczowej fazie meczu to Wisła narzuciła swoje warunki gry i Francuzi zaczęli grać tak, jak chciała defensywa trenera Sabate. Za to ekipie z Płocka należą się gratulacje i szacunek, bo to już jest wyższa szkoła handballowej jazdy. Myślę, że w Nantes, klubie, którego budżet na ten sezon wynosi ponad 8 milionów euro, czyli w przeliczeniu na złotówki to jest około 38 milionów złotych, a z pewnością jest teraz pożar w toaletach.
Ja nie mam złudzeń, że według włodarzy francuskiego klubu to, co się wydarzyło w środowy wieczór w ich hali, nie miało prawa się wydarzyć, bo Francuzi bardzo wierzą w siłę pieniądza. A prawda jest taka, że sport sportem, ale zostali ograni w walce o relatywnie duże pieniądze, jakie pojawiają się na tym etapie Ligi Mistrzów przez klub z Europy Wschodniej, który ma budżet o około 20 milionów mniejszy. Oni to dobrze wiedzą i z pewnością ich to teraz bardzo, bardzo boli. Ja nie chcę wpadać w euforię czy szaleństwo, ale wygląda na to, że moje największe marzenie od 2010 roku, żeby Orlen Wisła Płock zagrała w Final Four Ligi Mistrzów, w tym roku może się ziścić. Meczem w Nantes Wisła pokazała, że potrafi zagrać pod presją na parkiecie przeciwnika. Więc jeśli już raz w tym roku Magdeburg został pokonany, to ten wymarzony Final Four trzeba wywalczyć w Orlen Arenie. Większe tuzy niż Magdeburg nie wytrzymywały presji na hali w Płocku i ten atut kibice z Płocka muszą wykorzystać na maksa. Wisła zmieniła już bieg historii i tym samym zdjęła z siebie całkowicie presję. Ale dopiero teraz Wisła powinna się czuć głodna i spragniona jak nigdy dotąd i walczyć ze wszechmiar o ten chleb i wino, jakie czekają na nich w Kolonii. Jeszcze raz gratulacje dla ekipy Orlen Wisły Płock, trenera Sabate, obecnego prezesa Artura Stanowskiego, ale także dla byłego prezesa Roberta Czwartka. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się.